Partnerem kanału jest sieć budowlanych hurtowni internetowych Sklepy G T.
Dzień dobry, dzień dobry. Właśnie z Teodorkiem zmierzamy w kierunku latarni Stilo. No wiadomo, że nie będziemy tam wchodzić, bo już nawet kiedyś w sumie byliśmy. Wiemy, jak jest tam widok z góry, ale po prostu sobie tam dojdziemy, pochodzimy sobie po lesie, obejdziemy dookoła i wrócimy do samochodu. I będziemy wracać do nas na bo w Bory, przepraszam, w Bory Tucholskie.
Tak, zwłaszcza korzystając z okazji, że już jesteśmy kawałek, bo zbieraliśmy grzyby w Lubiatowie, a to jest gdzieś mniej więcej dwadzieścia kilometrów od Lubiatowa, zaraz za Sasinem. Powiem wam, że tutaj się dzieje, bo od samego Sasina do tego miejsca, czyli do Osetnika, jest e, około trzech kilometrów.
Tak.
I tą drogę widać, że teraz tak e, modernizują, robią taki wielki, długi trzykilometrowy deptak. Tak więc powiem wam, że no w sezonie to się musi tutaj dziać, nie? A za jakieś dwa lata jak to skończą, to będzie jeszcze ciekawiej.
No i idziemy do Stilo. Bardzo fajna droga, bardzo ładny las. To w ogóle okolice Lubiatowa, Sasina, Kopalina są przepiękne lasy. I naprawdę polecamy z całego serca. W ogóle pozdrawiamy naszych widzów, których spotkaliśmy właśnie po drodze tutaj. Bardzo nam miło. Eee, I co? Patrzymy sobie na grzyby, no ale wiadomo, że teraz o godzinie tam prawie trzynastej raczej tutaj ciężko będzie coś znaleźć, szczególnie przy drodze. Ale może jak pójdziemy później w stronę mm, plaży od drugiego wyjścia, to sobie będziemy szli e, przy morzu i sobie poszukamy czegoś w takich małych kosodrzewinkach, bo wiemy z jednego kanału, że tam można coś znaleźć, ale nie wiem, czy znajdziemy to miejsce, więc zobaczymy, idziemy.
No doszliśmy do Stilo, ona dosyć blisko jest, więc nie trzeba dużo chodzić. Dla leniwych to jest dobre, no ale <laughs> trochę pod górę jest. E, obchodzimy sobie bokiem, idziemy w kierunku plaży. Generalnie nie będziemy tam wchodzić, bo jesteśmy z Teodorem, ale my już w poprzednich wyjazdach żeśmy zwiedzali, więc jeśli chcecie zobaczyć, jak jest w środku, no to możecie sobie odpalić film nasz z poprzedniego, sprzed czterech lat, to my byliśmy tam w Stilo.
Chyba przed czte- sprzed czterech lat.
Ogólnie na górze jest bardzo fajnie, bo macie widok na, na morze, macie widok na te lasy. E, będą chyba widoczne też e, wydmy tutaj w okolicy Łeby, bo jesteśmy jakieś dziesięć kilometrów od Łeby. No jakoś tak. E, tak więc tam są też fajne wydmy do zwiedzania. Niestety ci, którzy z psem przyjadą, no to nie będą mogli zwiedzić tych wydm, bo tam jest chyba obszar rezerwatu czy park narodowy.
Tak.
No i tam niestety z psem wejść nie można. Za to w Lubiatowie możecie takie wydmy sobie zwiedzać z psem bez żadnego problemu. Dlatego my tam zawsze podbijamy.
No, jak po sezonie to spokój, cisza. No i schodzimy sobie tu już w stronę e, plaży.
Tak, tutaj też jest strome zejście, bo pamiętam, że już tędy też raz szliśmy, właśnie cztery lata temu. E, ogólnie wejście na Stilo kosztuje około dwunastu złotych, przynajmniej w tym roku. Nie wiem, jak będzie w przyszłym, pewnie też pewnie znowu będzie drożej. No, ale idziemy sobie, musieliśmy zmienić buty już, bo już nas bolały stopy od naszych mędli, ale ogólnie buty y, świetne. Już siedem lat je mamy i nadal są niezniszczalne. Tak wygląda szczęśliwy pies. <laughs> No, leć do, do wody.
Sam został.
<laughs> Doszliśmy na plażę w Sasinie. E, plaża jest mniejsza niż w Lubiatowie, jest e, węższa. Też nie ma tutaj ludzi, trochę więcej niż w Lubiatowie. Kilka grzybków zebraliśmy.
Cześć.
Posiedzimy chwilę, niech Teodor się pokąpie i będziemy zaraz wracać. Jak zajączek.
Tak?
Jak zajączek. Dzisiaj znowu jesteśmy nad morzem, bo stwierdziliśmy, że po tamtych lasach nie ma co chodzić. Nic nie znaleźliśmy, a te lasy też nie są jakieś tam magiczne, żeby po nich chodzić. Tutaj nam się bardziej podoba nad morzem. Wczoraj byliśmy w miejscowości Skurcz, bo też słyszeliśmy, że podobno są tam grzyby, ale niestety nam się udało znaleźć aż cztery, każdy po dwa znalazł. Słyszeliśmy, że tam są grzyby, ale my, nam się nie udało. Jest strasznie sucho w Borach Tucholskich, więc grzybów nie ma. Jeżeli chcecie znaleźć pewniaki, to Sasino, e, Osetnik, e, Lubiatowo i pewnie Kopalino też. Więc te, te miejsca polecam, a my dzisiaj nad morze, żeby Teodor jeszcze się w tym roku pokąpał, żeby miał coś z tych wakacji. My też lubimy sobie posiedzieć tutaj nad morzem, później pójdziemy sobie pospacerować tutaj po lesie. I, I co? I będziemy niedługo wracać do domu, do naszego ukochanego ogrodu, żeby coś podziałać, ale jeszcze sobie poodpoczywamy, posiedzimy i posłuchamy sobie szumu fal. Chociaż dzisiaj fal nie ma za dużych, <laughs> ale trochę tam plumka. I to już jest koniec naszego urlopu. Właśnie ogarnęliśmy e, nasz domek, w którym mieszkaliśmy przez sześć dni, żeby pozostawić po sobie porządek, no bo jakby żeby inaczej. E, tak wygląda nasz domek. To jest około trzydzieści pięć metrów kwadratowych chyba, nie?
Mhm.
E, bardzo przytulny, e, w Borach Tucholskich. E, z, z, ja już znalazłam inspirację, <laughs> ale Łukasz tego nie chce zrobić. Bardzo mi się podoba pomysł paneli na suficie. To znaczy akurat to jest deska chyba, e, ale świetnie to wygląda. Jest to ta sama deska, co jest na podłodze.
Kanapa, y, którą mieliśmy też kupić do siebie do domu, tylko w szarościach, to jest z Ikei Kivik. My też taką właśnie mieliśmy kupić, nawet chyba tylko żarówkę. Ale ona nie miała funkcji spania i stwierdziliśmy, że będzie lepszy ten Eversberg.
Tak. Tamten był w promocji po prostu.
I był w promocji, no i to była ostatnia sztuka. E, mamy też tutaj kozę, w której mogliśmy sobie palić, chociaż było tak ciepło, że w sumie raz czy dwa razy tak sobie chwilę przepaliliśmy, żeby sobie zrobić klimat, ale tutaj nie grzaliśmy. E, fajny telewizor, zobaczcie, jaki płaski. Albo chyba, że tam jest wszystko schowane, może tam jest jakiś, tak?
Schowany jest, no.
O, widzicie. Widzicie. Fajnie w ogóle tutaj zrobione te zabudowy. W ogóle jest bardzo dużo miejsca na przechowywanie. Dla kobiet to jest coś wspaniałego. Bardzo rzadko się zdarza w domach, w domkach na wynajem, żeby tak dużo miejsca na przechowywanie było. Są też książki, są gry, jest odkurzacz, więc jak chcecie utrzymać porządek, to można sobie posprzątać. Nam się to zawsze przydaje. Mamy pieska dużego. Tutaj jest taka jadalnia z, z kuchnią. Wszystko jest, co jest potrzebne. W ogóle naszym odkryciem jest, my nigdy nie piliśmy, teraz wam powiem, kawa z takiej kawiarki. Tak to się nazywa, kawiarka? E, bardzo dobra. Jak ja nie lubię fusi-, fusiastej i na budowie czasami chłopaki mi robią taką zalaną e, prosto z czajnika i te fusy tak pływają, no to jest tak samo też taka zwykła kawa, tak? Ale tak zaparzona, że w ogóle no przepyszna jest, bardzo mi smakuje. A to jest nieduży koszt, bo sprawdzaliśmy, że taka kawiarka to około dwieście złotych, a jak ktoś nie ma ekspresu, to jest super opcja. Także jest lodówka, jest zmywarka, jest wszystko, co jest potrzebne. Od razu zgaszę światło, bo my zaraz wychodzimy. Eee, sypialnia. My już pozdejmowaliśmy poszewki. Eee, sypialnia, nie wiem, łóżko chyba jest metr czterdzieści, nie?
No, tak.
No, ale wysypialiśmy się, bardzo wygodne, fajna ta makatka to się nazywa?
Makrama? Nie wiem.
Makatka. Makatka to jest chyba małpka. <laughs> Pająk, którego teraz dopiero założyłam.
O, widzisz?
No i duża szafa. Też jest bardzo duża szafa, jest dużo miejsca na przechowywanie, więc na pewno się człowiek pomieści. Fajny, fajne stoliczki, powiedzmy. Można sobie telefon schować albo książkę, więc naprawdę w ogóle bardzo mi się podoba, z gustem jest tutaj urządzone i ja już podłapałam kilka pomysłów. Ni- niestety Łukasz nie z wszystkimi się zgadza. No tutaj mamy przedpokój. Nawet są miski dla psa, chociaż my zawsze bierzemy, bo się nie spodziewaliśmy, ale są. I łazienka, bo domek jest malutki, więc to jeszcze została nam tylko łazienka, a światło. Prysznic, fajne płytki. Ta ściana mi się tak podoba, jest świetna, co?
<laughs> Mnie, mi się nie podoba.
A mi się podoba, mi się podoba ten kolor, w ogóle ta wnęka mi się podoba, wszystko mi się tu podoba. No ale no, nie zgadzamy się w pewnych kwestiach. No ale łazienka fajna, jest prysznic, Nawet kosmetyki były do mycia, też fajne kosmetyki, bo była Ziaja Baltic Home Spa Fit Mango. Bardzo fajne, już kupiłam. <laughs> Zamówiłam, już jest chyba w paczkomacie, jak będziemy jechać, to będziemy odbierać. No, to jest nasz domek. Jeszcze może Wam pokażę, jak to wygląda na zewnątrz, ale bardzo nam się tu od-, dobrze odpoczywało.
I
Chodźcie. Słuchajcie, drugi raz mamy taką formę przekazywania kluczy. Jak przyjechaliśmy, po prostu dostaliśmy kod i mogliśmy sobie wyjąć klucze. I teraz jak wyjeżdżamy, również chowamy tutaj klucze, żeby nasi właściciele mogli sobie je odebrać. I to jest bardzo fajna opcja. Szczególnie, że my z psem jesteśmy, zawsze to jest tam później problem, że trzeba go chować i tak dalej, wiecie. A tak to zawsze bezobsługowo bardzo mi się podoba taka opcja. Już drugi raz, bo pierwszy raz mieliśmy w Foreście, jak byliśmy w Sasinie, wtedy z majstrem. Też mieliśmy taką formę bezobsługową. To jest bardzo fajne. Zobaczcie, jak nasz domek wygląda. Bardzo fajnie zrobiona jest elewacja. No, ja nie wiem, jak to się nazywa, ale świetnie to wygląda. Szczególnie, że to jest połączone elewacja, a razem z dachem jest w tym samym stylu. Ale to tylko chyba z tej strony, bo z, z przodu i z tyłu tak nie, to nie wygląda, trochę inaczej. Zaraz zobaczycie, chodźcie. I tak wygląda tylna część elewacji. Tutaj jest jadalnia, tam jest sypialnia. Też fajnie wygląda ta ściana, bardzo mi się podoba taka deska opalana, bo to chyba jest opalana, nie? Czy pomalowana na ciemno.
może być pomalowane.
Ale fajnie to wygląda. Mieliśmy też hamak, e, tutaj można było sobie zrobić grill, e, krzesła, stół, ani razu.
Ile razy grilla robiłaś? <laughs>
<laughs> Ale można. W ogóle tutaj właściciele mają dwa domki, jeden jest większy na więcej osób, ale stwierdziliśmy, że nam taki wystarczy, po co e, brać większy, ale w tamtym domku jest też sauna. Za dodatkową opłatą na cały pobyt można sobie z niej normalnie korzystać, ile się chce. I chyba z tych dodatkowych rzeczy to wszystko. A jeszcze mamy z przodu, powiedzmy z przodu, bo to jakby z boku są takie dwa tarasy. A Teodor już jęczy, bo już chce jechać. No i tutaj z przodu jeszcze mamy taki tarasik, na którym mogliśmy sobie wypić kawkę i odpocząć. Tutaj drewno do kominka, także wszystko jest, wszystko jest. No ale niestety my musimy się już żegnać. Idziemy jeszcze z Teodorem się przejść do lasu i jedziemy do Łodzi. Do zobaczenia następnym razem. Na razie.